Witam w kolejnym odcinku Szkoły Partyzantów. Tym razem pokrótce opowiemy o malowaniu broni lub replik e, sprayem. Na początku warto by powiedzieć sobie w ogóle, dlaczego malować broń sprayem. No, wychodzimy z założenia, że element broni naturalnie czarny, szczególnie w zielonej taktyce, jest łatwo zauważalny i troszeczkę psuje nam całość kamuflażu, na którą składa się mundur i oporządzenie, oczywiście maskowanie twarzy, kapelusz i tak dalej. Więc przyjęliśmy, że maskujemy naszą broń. Maskowanie mm, elementami materiału nie zawsze się sprawdza, właściwie y, odradzamy w tej chwili, ponieważ może się spalić od broni palnej. Y, Poza tym malowanie broni jest y, przede wszystkim tanie. Puszki farby nie są drogie, można je kupić za około dwadzieścia trzydzieści złotych. Dodatkowo jest to banalnie proste, jak zresztą sami zaraz zauważycie. Będziemy malowali dzisiaj kilka replik, po, pobieżnie Wam pokażemy, jak to można robić. Po trzecie, jest to dosyć dobre jakościowo, ta farba nie jest na stałe. To można, znaczy należy od czasu do czasu poprawiać, ona się będzie wycierać, ale to też nada jakiegoś naturalnego wyglądu. No i przede wszystkim można to zmieniać. Można przemalowywać broń w zależności od terenu, w jakim się znajduje, czy pory roku. Zawsze można sobie coś tam dopracować, więc używamy tego i, i, i to robimy. Co do samej techniki, tak naprawdę warto jest poeksperymentować, nie ma co się tutaj szczypać. Ja po pomalowaniu kilku elementów wyposażenia, replik, stwierdziłem, że malowanie we wzory i jakieś wymyślne układanki nie ma najmniejszego sensu. Ważne, żeby dla mnie, oczywiście to jest moje zdanie, dla mnie ważne, żeby broń była w miarę zlewała się z kolorem mojego munduru. Używam przede wszystkim munduru wzoru Leśnej Pantery, czyli przeważają zielenie i brąz i trochę czarnego. Dwa odcienie zielonego, brąz i czarny bodajże. Jeżeli chodzi o wybór farb, nie będę ukrywał, polecam firmę Fosco.
E, proszę. To jest sprawdzona farba matowa e, i e, bardzo szybko i dobrze kryje. To jest e, firma Magic, która troszeczkę dłużej schnie. No niestety nie, nie polecam jej tak bardzo jak firmy Fosco, ale w ostateczności jest y, jakimś drugim wyborem. No i tu mam zwykły duplikolor, który po prostu y, używam w ostateczności. To jest brąz, który jest olejny, schnie długo i y, troszeczkę się świeci, więc to w ogóle nie jest mój kolor. Dobra, no to teraz zacznijmy przygotowywanie broni do malowania.
To, co tutaj robimy, to jest malowanie trzech replik.
Cześć, kończę. Myślę, że styknie.
Malowanie kabury do Glocka.
A, tam będą ładownice, inne chuje. To co z tego, ale pojedynczy może też takie raz z góry, raz z dołu i nagle się.
Tutaj. No, lepiej. No, silniejszy?
Malowanie magazynków.
Jeby.
Zaprezentuj mu tu. Malowanie oporządzenia jednego. Warto sobie dać do porównania obok element kamuflażu, pod który się maluje. W naszym wypadku to jest W Z dziewięćdziesiąt trzy albo tak zwana Leśna Pantera.
Mm.
E, użyliśmy chyba ze trzy kolory farb. Jako podkład poszedł Olive Drab, potem elementy Dark Brown e, i innych e, zieleni. No i wyszło całkiem fajnie. Ważne, żeby się nie spinać, nie wariować. Myśleliśmy o tym, żeby tutaj użyć tych siateczek, ale mm, poszło lepiej bez nich.
Siatki poszły na kaburę i na e, magazynki.
No i pamiętajcie o tym, żeby pomalować rzeczy, które mogą się na przykład odsłonić, jeżeli coś przesuniecie w replice.
Dokładnie. No i to tyle. Dziękujemy za oglądanie. Słuchajcie, oglądajcie wszystkie filmy na naszym kanale. Zapraszamy do lajkowania, do subskrypcji naszego kanału. Możecie też nas czekować na Facebooku i na Instagramie. I do zobaczenia w następnym odcinku.